Cześć, witam was, moi kochani. Po pierwsze, wiem, że H śmiertelny wbijacie mi w serce za moje nagminne i nieustanne mówienie w dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące dwudziestym czwartym zamiast w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Mów-, mówię cały czas. Ja jestem specjalny, dlatego wypowiadam się na takie tematy, a nie na tematy geopolityczne, matematyczne, fizyczne. Czy nawet nie mówię o literaturze czy filmach, bo tam trzeba mieć większy zasób słownictwa. Po drugie, mam do was pytanie, czy nie nudzi się wam ta sceneria? Ja próbuję urozmaicać to, zmieniając ujęcia, ustawienie kamery, ale cały czas mam ochotę, żebym może trochę stał i nagrywał, tylko mi się nie chce, bo to jest lenistwo. Nie chce mi się operować bardzo z słabej jakości statywem na kamerze, która waży pięć sześć kilo chyba. Nawet jej nie waży, ale to nieważne. Proszę Państwa, jesteśmy tutaj. Słońce w końcu świeci. W końcu jest ten vibe, na który wszyscy czekamy. Można wyjść z jaskini i łapać promienie słoneczne. Fakt, od dwóch dni bardzo mocno wieje, bo zmiana frontu. I przez jakieś pięć dni będzie ciepło, a potem znowu powrót do, do tej chujni. Ale ja czuję się tak samo jak reszta internetu, jeżeli chodzi o nadchodzącą pogodę.
Chodzę po ulicy jak po Emiracie. W kryształowej szklance tylko Remy Martin.
Widzicie, jak, jak pogoda potrafi działać na kreatywność ludzi i tworzenie bardzo śmiesznych memów. Proszę Państwa, końcówka lutego i początek marca, można powiedzieć, że mocne, nie? Mocne dni, bardzo mocne. W ogóle ten rok wjechał bardzo mocno. Wjechał z buta. Teraz, nie wiem, to jest kombinacja sierpa z hakiem i z dobijaniem w parterze. To, co miało miejsce teraz. Chodzi mi oczywiście o odcinek bonusowy Chłopaków z baraków w Białym Domu. I ja tu nie będę komentować oczywiście, kto wygrał, kto przegrał. Od tego są Bartosiaki, Napierały, Wojczale, Wolskie i tym podobni eksperci. Ale jeżeli chodzi o to wydarzenie minione, to są różni tłumacze, nie? Polsat ma innego, Republika ma innego, ale T V N ma takiego tłumacza, który bardzo dobrze czuje Trumpa. On się, on, on potrafi, bo Trump ma bardzo specyficzny, chłopsko-rozumowy styl mówienia, tak? Zbudujemy mur. Najlepszy mur. Nigdy takiego muru nie było. Nikt takiego muru nie zbudował, okej? Okej? Coś w tym stylu. I najlepiej wyczuwa go właśnie T V N-owski. I on dał nam właśnie taki vibik chłopaków z baraku.
Co jeśli Rosja naruszy rozmowy pokojowe? Co z nimi wtedy rozumiem?
Co tam pani mówi? Pyta się, co jeśli Rosja naruszy zawieszenie broni. A co jeśli cokolwiek? A jeśli bomba spadnie ci teraz na głowę, co? A jeśli naruszą? Nie wiem. Naruszyli z Bidenem?
To dla mnie najważniejszym głosem był przede wszystkim głos Marcina Najmana.
No i nie podoba mi się. Nie podoba mi się ten Vance. Tak to jest, jak się dopuszcza do stołu rozmów bananowca, który jest ledwo po czterdziestce i niczego jeszcze w życiu poważnego nie przeżył. I ni stąd, nic zowąd wpierdala się w rozmowę dwóch prezydentów, Zełenskiego i Trumpa. Trump później próbuje go z tych opresji ratować, mówi, że nie, wcale nie mówi głośno. A na chuj się w ogóle wpierdala w tą rozmowę? To jest rozmowa dwóch prezydentów, a nie wiceprezydenta z jakimś prezydentem. Powinien siedzieć i słuchać. To on podpalił te rozmowy. Później już wzięły górę emocje. Widać, że w Stanach też ta niechęć demokratów do republikanów jest bardzo duża. Ten Vance tak naprawdę kierował się... Widać, że on jeszcze nic poważnego w życiu nie przeżył i dla niego te, te, te konflikty międzypartyjne są, są taką najważniejszą rzeczą. No, no źle się stało.
Marcin Najman, nie tylko freak fighter, nie tylko pisarz, muzyk, ale też człowiek, który czuje świat. Dobrze zanalizował, tak? To, co wydarzyło się w, w Białym Domu. Przecież on też potrafił się przyznać do błędu, bo mówił, że nie będzie żadnej wojny. Argumentował to tym, że ta wojna nie wybuchnie, ponieważ Władimir Putin ma córki. Ale jak wybuchła, to powiedział, że on, że on oszalał, on jest wariatem. No i to jest najlepsze tłumaczenie, no, on jest wariatem. <laughs> Ale oczywiście też musiała się wypowiedzieć. Między komentowaniem pani ginekolog, Królowej Przetrwania i Love Never Lies, musiała się wypowiedzieć na temat geopolityki Marianna Schreiber.
Donald Trump chce zarobić i uzyskać korzyści dla Stanów Zjednoczonych, a Wołodymyr Zełenski można powiedzieć, że walczy o życie swoje i swoich rodaków. Nie dziwią mnie więc jego emocje, no i powiedzmy to sobie wprost, jego złość podczas rozmowy, czego nie był w stanie ukryć.
No ale odcinek był... Ile on trwał? sześć minut? Aż sobie przypomnę, ile on trwał ten odcinek. I odcinek o Trumpie sześć minut. Czaisz to? Wyobrażasz sobie taki odcinek? Że ktoś że w takim temacie ktoś nagrywa taki odcinek, ty. Dzień dobry, cześć, witam was w programie Przy pianinie, nie przy piwie o geopolitycznych sprawach. Proszę Państwa, nazywam się Michał Jóźwik, jestem doktorem, doktorem nauk ogólnych. Dzieje się bardzo dużo. Jesteśmy, widać, Przy zderzeniu historii, tak? Era końca historii zakończyła się. Mamy teraz erę napięć. Drabina eskalacyjna rośnie do góry. Proszę Państwa, miało miejsce spotkanie w Białym Domu. Biały Dom znajduje się w Waszyngtonie, a Waszyngton to stolica U S A. No i tam spotkał się normalnie Donald Trump, wiceprezydent J D Vance, tam jeszcze Marco Rubio siedział, ale on taki był, widać, że nie udźwignął tego. No i Zełenski, nie? I tam jacyś jego doradcy. No i on, normalnie to, to było takie spotkanie przed rozmowami, a potem po tych rozmowach miała być konferencja, a po tej konferencji miała być po prostu kolacja, nie? Że mieli coś zjeść. No i doszło do tego, że normalnie te czterdzieści minut normalna gadka się kleiła, wszystko git, nie było żadnych napięć, nie? I nagle tutaj w ogóle od, od Polaka. Oczywiście od Polaka, bo Polacy są tacy, że wiesz, jakbyś był na, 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 na konferencji w Chinach i by gadali o jakiejś, wyda- nie wiem, o wojnie japońsko-chińskiej, tak, o Nankin czy coś w tym stylu, i Polak by wstał i zadał pytanie, a co sądzą państwo o powstaniu warszawskim? Jaki to miało wpływ na wydarzenia w wojnie japońsko-chińskiej? Na przykład. I tutaj też tak samo. Jakieś takie pytanie, wiesz, yy, nie dość, że chłop, ja mam jego książkę, Wałkowanie Ameryki. Tyle lat w Stanach, a gada akcentem boratowym. To jeszcze takie pytanie w stylu, dobra, bo wy tutaj gadacie Ukraina, Rosja, Ameryka, a y, trzeba powiedzieć o Wielkiej Polsce, tak? Wielka Polska. Nie, Polska to jest y, taka Rumunia, tylko z większą ilością supermarketów i ma więcej montowni Opla czy tam Golfa, Volkswagena. No i oni normalnie się kłócili ze sobą, tak? I jeden mówi, dobra, słuchaj, ty nie możesz tak do nas mówić, bo ja jestem pan z Ameryka, tak? A ty, Zełenski, cicho bądź. No i tak by wyglądał przebieg rozmów. Konsekwencje poznamy niedługo. No i tyle. No, dziękuję za uwagę. Do widzenia, cześć. Nie no, kurde, dla mnie to yy, pan doktor, nie doktor nauk ogólnych jest dla mnie wschodzącą gwiazdą tej żanry geopolitycznej na polskim YouTube. Ja mam nadzieję, że niedługo seria będzie jakiś angaż w historii realnej albo nie wiem, może jakiś mały etat, etacik w, u Bartosiaka w Strategy and Torture. Zobaczymy, jak po, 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 pociągnie się jego kariera. Plus fakt, że on ma wywalone, nie? On ma ten styl taki luźny opowiadania nam o geopolityce, plus nie nosi spodni, nie? Więc kozak. Ale zostajemy jeszcze w polityce, proszę państwa, bo otrzymałem w prezencie opcję bycia wspierającym na T V Republika. I już od miesięcy mam pomysł, żeby nagrać, że T V Republika to jest osobny stan świadomości. To jest jak specjalna tabletka. Nie?
Jak masz w domu tabletki na ból głowy, ale ktoś zostawił tą jedną tabletkę, która wygląda jak A P A P, ale ona wprowadza cię w świat smoków. Na przykład T V P Republika to pierwsza telewizja, która użyła Suno A I do zrobienia muzyki. Nie chcę się teraz szukać, ale to było coś na Tuska. Użyli Suno A I, a teraz nagrali piosenkę Nie bać Tuska i powiem wam, proszę państwa,
Kiedy Polskę chce zaorać brudna mafia rusko-pruska, podnieś rękę i krzycz głośno: nie bać Tuska, nie bać Tuska. Uśmiechnięta Polska spłynie wprost do kibla, aż zapluska. Spuszczaj wodę, spuszczaj śmiało, nie bać Tuska.
ten hit, ten absolutny majstersztyk siedział mi w głowie, cały czas mi siedzi w głowie, jakieś dwa tygodnie. I to jest, bo nieraz macie tak, że usłyszycie na przykład jakąś, nie wiem, Kizo, tak? Nie mam zamiaru się smucić. I leci wam tylko melodia w głowie. A to jest taki majstersztyk, że ja nie dość, że leci mi melodia w głowie, to jeszcze mam projekcję tego teledysku. Bo ten teledysk ma coś w sobie, że cię wkur... <laughs> Ta twarz tego typa, to jak to jest nagrane, to jest taki poziom jeszcze nawet nie TikToka, to jest poziom musicali. No coś w tym jest, tak. No Republika naprawdę ma potencjał. Może faktycznie nagramy jakiś odcinek o, o tym, bo no jest Miłosz Kłeczkow, tak? Który ma genialny program. Miłosz Kłeczek w ruchu. Ma genialny program. Kłeczek zaprasza, tak? Czy coś w tym stylu po osiemnastej. I jeszcze Kłeczek, Kłeczkow ma program a la Kawa na ławę w niedzielę, nie? Wysokie napięcie. I on zawsze uniesiona garda, on jest zawsze w ofensywie. To mi się podoba. W sensie w ofensywie nie do partii PiS, bo tam jest wtedy po treningu, jest zmęczony, on wtedy daje się wypowiadać. Ale jeżeli są inni, to jest ofensywka. Krzyki, przerywanie, to jest cudowne. To jest jak trudne sprawy, nie? Czy dlaczego nie? Bo na przykład ja czerpię przyjemność z takich programów, ale osoby, które znam, od razu się wkurzają i chcą wyłączyć. Mówią, Boże, wyłącz to, to jest irytujące. Bo w takich programach jest zawsze postać typu krzyk. No, musi być jedna postać, przynajmniej w trudnych sprawach, czy dlaczego ja, osoba, która nieustannie krzyczy i tworzy awantury. I taką osobą jest Mirosław Kłeczkow. No i proszę Państwa, no, ta sytuacja polityczna też wpłynęła na twórczość pewnego człowieka. Camera Boya, bo jeżeli nie wiesz, Camera Boy to teraz muzyk.
I nagrał pierwszą piosenkę, jaką nagrał, to była Hola Hola, gdzie ja dokonałem, miałem zaszczyt dokonać analizy tego, dokonać analizy tekstu tej piosenki. Zapraszam cię, jeżeli nie widziałeś. No i nagrał nową piosenkę, ale ja tu nie będę robił analizy tekstu, bo nie ma co analizować. Camera Boy chyba poczuł to samo, co my. I stwierdził, że napisze piosenkę, której nikt nie napisał. No bo nikt nie poruszał tego pytania w piosence. Bo nagrał piosenkę, nie wiem, czy tytuł tej piosenki jest taki. Camera Boy. Powiedz, że kochasz. Myślę, że, mi, że miłosna piosenka, ale refren brzmi: dokąd zmierza świat?
Dokąd zmierza świat? Dokąd?
Dokąd zmierzam ja? I pewnie nie jedna z was, jeden z was siedząc przy telewizorze i widząc ten burdel, jaki się odgrywa w Białym Domu, na pewno zadaje sobie pytanie, dokąd zmierza świat, ty? Dokąd ja zmierzam? Jak ja siebie widzę w tym całym pierdniku? Czy widzę się w tu, czy widzę się tam? Jak to się skończy? I tak, tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, że pierwszy utwór Camera Boya Hola Hola brzmiał jakby tekst napisał Norbi po wylewie, tak? To tu mamy takie połączenie Krawczyka, trochę Szymon Wydra, Carpe Diem. Koleś tak za bardzo nie ma swojego stylu. Oczywiście utwór jest fatalny, nie? Fatalny jest, bo jest po prostu, to jest taki, wiecie, to jest taki no utwór, on był dziesiąty na karcie na czasie? Co ty gadasz? O mój Boże. Przyjął się lepiej niż Hola Hola, no faktycznie. Ale to jest taki utwór, który, nie wiem, jedzie ze swoim wujkiem, takie lata późne dziewięćdziesiąte w Golfie dwójce i leci w jakimś radiu, nie? Ja myślę, Boże, co to jest w ogóle, ty? Takim jakimś starym radiu dla takich ludzi z wąsem. Jest taka piosenka, która cię wkurza, mówisz, Boże, ale ona jest głupia. No ale wbija ci się do głowy. Więc to jest Camera Boy. Wydaje mi się, że to, że ten tekst jest taki, mogło być efektem tego, że Camera Boy użył czata G P T. I ja teraz zobaczę, jaki mi napisze tekst czat G P T. Jeżeli napiszę mu, napisz mi tekst z piosenki o miłości, ale też o tym, dokąd zmierza świat. Tytuł: Dokąd zmierza świat. Zwrotka pierwsza. Patrzę w twoje oczy, w nich spokojny ląd, lecz za oknem płonie w ogniu cały świat. Mówisz, że to minie, że przetrwamy znów, ale cienie rosną, słyszę cichy grzmot. Czy miłość wystarczy, by zatrzymać czas? Czy nasze dłonie zbudują nowy świat? I refren. Bo jeśli wszystko runie w pył, zostanę tu, przy tobie blisko. Jeśli świat przestanie śnić, będziemy śnić o nim za wszystko.
Bo tylko miłość może trwać, gdy wokół pęka każdy ślad. I zwrotka, ludzie gubią drogi, każdy biegnie sam, serca coraz zimne, myśli pełne ran. Mówią, to już koniec, nie mam dokąd iść, ale w twoich dłoniach wciąż się tli ten blask i my. I wydaje mi się, że on po prostu no, pisał do czata G P T, no, bo Hola Hola pokazała, że nie umie pisać tekstów kompletnie, nawet na poziomie szkoły podstawowej, więc czat G P T napisze ci w sekundę piękny tekst. Proszę Państwa, no, Universe na każdym kroku daje mi znać, że ej, Jóźwik, słuchaj, przeszczep włosów to teraz jakbyś kupił sobie nową bluzę. No może nie nową bluzę w, w Bershce, ale nową bluzę w Amiri. Ale gdzie się nie natchnę, to ktoś ma przeszczep. Gdy nagrywałem materiał o Wojtku, co jak magik. Tu jest pięćdziesiąt baniek, puf, nie ma. To on był właśnie w związku z taką dziewczyną. I ona ma teraz nowego fagasa, który miał zrobiony przeszczep włosów. Ale faktycznie on miał te włosy, on tak tracił te włosy w dziwny sposób, że ja bym też to zrobił. Ja jestem wdzięczny, że ja wyłysiałem w miarę logicznie, nie? Że nie miałem tak, że miałem na przykład bujną, bujne włosy, ale mi się tutaj robił jakiś, wiecie, najazd, jakieś wgłębienie, jakieś, wiecie, załamanie, załamanie frontu. Nie, u mnie to szło, nie, po prostu jakoś to poszło. No ale teraz patrzę, Szeliga zrobił przeszczep włosów, no ale z reguły osobom takiej postury jak Szeli pasuje, bo to jest legendary Polish face, tak? Czyli jesteś taki, ale też jesteś zakolak, Polak. Teraz jeszcze patrzę, ty, apteka. On chyba z Gromdy jest, co wjechał Ferrariemu w Tajlandii, a potem wjechał w, w Murana na Fejmie chyba, czy Prime. Też robi przeszczep włosów. No i je, jeżeli takie gity ludzie, którzy uprawiają wolny zawód, tak? Charakter, zasady, honor, ulica, to jeżeli to nie jest dojeb... to znaczy, że każdy może zrobić teraz przeszczep włosów i to nie jest jakbym, nie wiem, pomalował sobie paznokcie, czy wiesz, nie wiem, ubrał rurki, czy jak golę sobie, no to może niedługo będzie powszechnie. Ja kiedyś goliłem nogi. Może teraz i śmiano się ze mnie, że o, jak golisz nogi, to używasz tej samej maszynki do golenia ci, czy nie? Tak na przykład mówili do mnie. Ale ja goliłem nogi, bo ja nie lubię tych... Ja mam takie włosy czarne, krzaczaste, że goliłem. Teraz mi się nie chce. Ale ja miałem piękne nogi, ogolone. Jak one były ogolone i opalone, to błyszczały człowieku.
Jakbym sukienkę ubrał i bym ci wysłał, to byś sobie podba- podwalił. Nawet byś nie wiedział, że to są... No i w sensie bez stóp, bo no stopy to mam jak królik, to byś od razu poczuł spisek. No i na zakończenie już żegnam się z wami. Niesamowite jest to, jak różne dziedziny się rozwijają. I rozwija się też psychologia, no bo jestem pełen podziwu, że eksperymentuje się z nowymi metodami leczenia, wiecie, problemów tutaj, nie? No bo dziewczyna Denisa będzie we Freak Fightach. Ona przez te Freak Fighty chciała się kylym i normalnie bym pomyślał, że dobra, musisz unikać takich, nawet w filmach są te trigger warning, tak, że uważaj, w tym filmie jest facet robi kobiecie coś bez jej zgody, albo on myśli o tym, żeby na sznur się rzucić, że chce do innego świata przejść. A tu mamy sytuację, że no, ktoś jej powiedział, słuchaj, najlepszą metodą terapii będzie skonfrontowanie się z tym, co chciało cię wpędzić, wiecie, tam, gdzie robaki jedzą. Jak to skonfrontujesz, to nic cię nie zatrzyma. O tym będą pisać książki. Tak? Profesor Jarkowski, jak pokonałem myśli, że kylym. I da przykład właśnie dziewczyny Denisa, że ona weszła do środowiska, przez które cierpiała. Jeszcze pokazała wszystkim, ma takiego. No, to tyle z tematów zbiorczych ogólnych minionych kilku dni. Dziękuję za uwagę i auf Wiedersehen.